To nie jest tak, że jeśli partii politycznej się da pieniądze, to ona uruchomi wielkie instytuty badawcze i sfinansuje tworzenie myśli. Partia polityczna zrobi to, co jej zdaniem służy najbardziej zdobyciu władzy.
Czyli robienie w konia wyborców.
Robienia ludziom z mózgu wody, prawda? To znaczy opowiadania ludziom bajek.
Dzień dobry. Dzień dobry. Tomasz Stasiewski. Dzień dobry. Panowie zajmujecie się zawodowo niszczeniem dokumentów. Mam prośbę. Trzeba trochę przemielić karty. Panie ministrze, przepraszam, mam przesyłkę dla pana. Pamięta pan takie pudełko? Pamięta pan? Otworzy pan?
Cztery razy tak, a co tam jest?
Co pan to zna? Pamięta pan? Pamięta pan?
Cztery razy tak, dokładnie.
Nosił pan takie pudło tutaj?
Nosiłem takie pudło.
Tymi drzwiami.
To jest pytanie do mnie?
Tak, do pana.
Zapraszamy do składania podpisów.
Polacy bardzo zaangażowali się w tę naszą akcję. Nikomu do tej pory w Polsce w tak krótkim czasie nie udało się zebrać tak dużej ilości podpisów. Ufundowaliśmy sobie kilkanaście lat temu niezwykle drogą władzę w utrzymaniu. Nie tylko ze względu na wysokość uposażeń polityków, ale przede wszystkim na ich mnogość. No, dzieci, idziemy?
Chowanie się za immunitetem to jest błąd. Uznajemy, że immunitet powinien być, tak jak powiedziałem, albo ograniczony, albo zlikwidowany.
Kwestia ustrojowa, czyli rola Senatu, to czy Senat w ogóle ma być.
W Polsce potrzebna jest nowa ordynacja, okręgi jednomandatowe i ordynacja większościowa.
To są zmiany, które godzą w interesy polityków jako grupy społecznej.
Stoją kartony. Jeśli ten Sejm stchórzy przed zorganizowaniem referendum w tej sprawie, to jedną z pierwszych decyzji w pierwszych dniach nowego Sejmu będzie ponowienie tej sprawy.
Tak, pamiętam to było, zresztą ja byłem koordynatorem tej akcji zbierania podpisów. To jest bardzo ważne publiczne zobowiązanie Platformy, które nic nie straciło na aktualności. A skąd ma pan to pudełko? Bo to historyczne pudło jest.
Zrobiłem sam sobie w domu.
No nie, no w to to nie uwierzę. Musiał pan dostać tutaj z Sejmu.
Nie, nie ma tych pudeł.
Ciężko? Ciężko. Ale miły, miły ciężar.
Odpowie mi pan na pytanie, gdzie jest 750 tysięcy podpisów?
Proszę zapytać marszałka Sejmu.
Nie interesował się pan? Koordynował pan akcję?
Nie, mówię zupełnie poważnie. To było, musi to być gdzieś w archiwum. Niech pan zapyta tych, którzy dali panu to pudło.
Dlaczego nie ma referendum? Panie pośle, dlaczego wciąż nie ma referendum? 4 lata chyba, tak? Minęły.
No minęły 4 lata.
To dlaczego nie ma tego referendum wciąż? Nawet rządzicie.
Dlatego, że te podpisy zostały wtedy zakopcowane przez pana marszałka, nie została wdrożona i podjęta procedura. I teraz, o ile znam stan prawny, do nich nie można w tej kadencji wrócić, trzeba by całą akcję organizować na nowo.
Jedną z pierwszych decyzji w pierwszych dniach nowego Sejmu będzie ponowienie tej sprawy.
Dlaczego nie wróciliście do pomysłu referendum 4 razy tak?
Bo dzisiaj mamy stery rządu i mamy obowiązek i zobowiązanie publiczne wobec obywateli, żeby próbować to robić bez referendum. Od dnia wczorajszego wypowiedzieliśmy wojnę klasie próżniaczej i rzeczywiście to robimy. Naprawdę bez żartów.
To nie jest żart, panie ministrze, to jest poważne pytanie. Obiecaliście wyborcom, że wrócicie do tego referendum po wyborach i że referendum się odbędzie. Wy też biegaliście z tym kartonem, biegaliście po Sejmie, pan też wnosił ten karton. Wtedy to był żart? Nabijaliście się z wyborców?
No wie pan, nie, to jest nieprzyzwoity zarzut, to tak panu powiem. Znaczy, nie ma
Nie, pan mówi, że ja sobie robię żarty. No ja nie robię sobie żartów. Pan też chodził z tym kartonem po Sejmie.
poważniejszego zobowiązania jak 750 tysięcy podpisów, a w finale prawie milion.
A wie pan, co się stało z tymi podpisami?
Szczerze mówiąc nie, no, zostały przekazane ówczesnemu marszałkowi Sejmu.
I zostały później zmielone. I gdzie są te podpisy?
Panie marszałku.
A wie pan, co się z nimi stało?
Nie mam pojęcia.
Zostały zmielone.
Może się nie przetrzymuje długo czasu dokumentów.
Powiedzieć panu, co się stało z tymi podpisami?
Co się stało?
Zostały zmielone. Bardzo dziękuję.
Dzień dobry. Mamy pytanie, panie redaktorze.
Oj.
Nie, dobrze,
Tak, tak.
A propos tej akcji, cóż to jest? To jest
Pamiętacie taką akcję Platformy 4 razy tak, referendum?
Nie, nie pamiętam.
I było.
I to jest to, tak?
To jest pudełko.
Rozumiem, że co, dział prasowy coś wie na ten temat, czy to jest taka dowolna?
Szukam, gdzie jest taka moja obywatelska akcja.
Aha. I co, i chodzi pan tylko do posłów tak, żeby...
Ale ja nie będę tym rzucał ani nic robił. Tylko do posłów Platformy, żeby im zapytać, gdzie są te głosy.
Gdzie są te głosy, tak?
Dziękuję bardzo.
O, mój ulubiony dyrektor biura prasowego. Nie, nic. Nic. Odświeżam pamięć politykom.
Że co? O co to chodzi? A, że było.
A, 4 lata temu była taka akcja.
To nie róbcie tu jakiejś zadymy za dużej, bo straż się będzie, bo już straż coś mi mówiła, że tutaj coś.
Nie, nie robimy. To nie jest, spokojnie.
Niemal milion ludzi się podpisało, ja sam zbierałem podpisy. Wielka rzecz, wielka rzecz.
Panie premierze! Panie premierze, mam pytanie. Panie premierze, panie premierze, pamięta pan takie pudełka? Pamięta pan? A pan, może pan zajrzeć do środka? Bardzo pana proszę. Panie premierze, pamięta pan, wie pan, co się stało? Tak? Co to jest za pudełko? Pamięta pan, panie premierze? A nie, ale panie premierze, jedno pytanie. Bardzo pana proszę, dlaczego pan ucieka? No dlaczego pan nie stanie? Panie premierze, jedno pytanie mam do pana.
Dzisiaj czas na ideowość póki co zmarł, prawda? Póki co zmarł.
Smutne. Strasznie smutne.
Smutne nie, no patrz, jaki piękny Wawel, niech pan popatrzy, wcale nie jest smutny.